Poprzeczki tutaj, znaczy poprzeczki, te wzdłużne. O, jeden. Będzie trzymać. Za chwilę kable się podłącza. Kurde, jakoś mi się dzisiaj, nie wiem, ciężko pracuje. Jutro sobie to posprawdzam jeszcze pod obciążeniami. Projekt reaktywacja dziadka zakończony. Ono mi pójdzie tak. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was. Nowy odcinek, nowe rzeczy. Co będziemy robić? Będziemy montować ten bagażnik na tego Fiata. Założę mu te panele, które tutaj mam. Tu mam taki bałagan, że tu przejść nie mogę normalnie. Te, które wam pokazywałem wcześniej, a tu mam ten bagażnik cały jakiś taki aluminiowy. Zapraszam na odcinek. Dobra, najpierw go muszę zmontować całego w ogóle. Zobaczę, co to tutaj mam. Cała reklamówka części, to, to i to. Potem w całości go muszę włożyć jakoś do góry. Mam tutaj takie mocowania do dachu, do tego bagażnika. Zaraz wam pokażę. Kurde, jeszcze się deszcz zaczął padać. Ale to jest nie to, co mi przywiózł, bo mi to przywiózł do Ducato 1, do Ducato 3, a to jest Ducato 2. On ma tutaj taki profil łączący jakby. Trójka też ma ten profil, tylko w innym miejscu. I to mi tutaj, zaraz wam pokażę, nie pasuje w ogóle. O, to powinno być tak zamocowane, a tutaj ten profil wchodzi centralnie w to. On mi się nie wsunie tutaj pomiędzy to a to. Będę coś musiał pokombinować, żeby... Nie mogę tego wyciąć, bo to jest łączenie blach. Jak ja to wytnę, to ten. Może mu ciec do środka woda. Nie wiem, muszę coś pokombinować. Spójrzcie, już wam pokazuję, jak sobie z tym poradziłem. A mianowicie założyłem takie mocowania do tych kołków tutaj. Są takie specjalne zestawy, które się montuje do kołka. Zaciska się to tutaj. A te blachy to są te stare, te, które były w tym bagażniku, które przykręciłem je do tego, bo jakbym zostawił ten bagażnik, te blachy i ten bagażnik do tego, to by było za nisko, bo mi okno zawadzało tutaj. To by musi być wyżej po prostu podniesione do góry i ten bagażnik mi tutaj zagra fajnie. Mam trzy takie uchwyty z jednej i z drugiej strony, a z drugiej strony mam założone te oryginalne uchwyty, które dostałem i też wam pokażę zaraz, jak je zamontowałem. Nie wycinałem tych, nie wycinałem tam żadnych profili ani nic takiego, żeby się do tego dostać. Już wam pokazuję. Tutaj to mam zamontowane z tej strony tak, że ta blacha tutaj, która tu leciała, te łączenie tych karoserii, ona mi tu podeszła pod ten. Tu mi weszła w tą szparę i tutaj wychodzi, także ona jest tylko lekko tak po łuku. I to się też tutaj trzyma mocno, a musiałem zostawić ten tutaj bagażnik, już to cofnę, to wam pokażę. Musiałem zostawić te mocowania, bo tutaj właściciel będzie chciał jeszcze montować na tym później roletę, a to jest przystosowane, te uchwyty są jeszcze dodatkowo do rolety, także tu można założyć spokojnie roletę bez problemu na tym. Teraz zakładam te poprzeczki tutaj, znaczy poprzeczki, te wzdłużne profile, tak. I potem w poprzek poprzeczki, tylko muszę sobie to przekalkulować, jak te panele tutaj, jak będą położone na górze, jak one będą leżały. Muszę zobaczyć w ogóle, jeszcze coś obmyśleć, jak je zamontować tutaj w ogóle. Spójrzcie, jak tu pracować w takich warunkach. Leje tak, że dobrze, że mam kamerę wodoodporną. Muszę sobie zrobić chwilę przerwy. Pogoda się zrobiła trochę lepsza. Powiem wam, aż się zgrzałem. Muszę teraz to skręcać, póki jest pogoda, żeby to wykorzystać. Aha, już wam pokazuję. Bagażnik mam tak zamontowany. Tak to będzie wyglądało całe. Tylko to muszę poskręcać, bo to już mam luźne wszystko, ale tak jest sztywny, bardzo fajny. Trzyma się i na to pójdą poprzeczki, te do paneli fotowoltaicznych i na to pójdą panele dopiero. To będzie wszystko zwarta, taka sztywna konstrukcja. I okno się będzie mogło normalnie otwierać, a to za chwilę zobaczycie. I imbusa. Och, teraz słońce przygrzało. Nieźle. Przed chwilą był taki deszcz, że myślałem, że już dzisiaj nic nie porobię. Fajnie to tutaj pasuje, tylko że jedna wada tego bagażnika to jest to, że to nie jest z tego samochodu, z młodszego modelu, o, tak miałem powiedzieć. To jest z tego, co ja mam z trójki, a to jest dwójka i tu jest, oglądałem na internecie, wyczytałem w Google, że tam tutaj powinien być całkowicie inny bagażnik. Inne mocowania, znaczy bagażnik może ten sam, ale inne mocowania. O, ale to tak i tak jest fajnie, tutaj się poskręcało, dowaliło się do tego dachu dosyć mocno, także to będzie fajnie trzymać. Znowu jakieś chmury ciemne idą. Wchodzę do auta, do środka i tam sobie już podłączam tylko, a tam w sumie mi nic nie zostało mi tam za dużo do podłączenia, bo tylko muszę podłączyć zasilanie z akumulatora na koniec już. I co? Aha, no i kable z paneli, nie? Do tego rozłącznika. I ładnie się to ściąga wszystko. Powiem wam, że fajnie to będzie wyglądać na tym dachu. A tył będzie można jeszcze wykorzystać, jeszcze jeden panel w przyszłości wrzucić albo coś takiego. Ale do tej setki akumulatora to mu te trzy panele w zupełności wystarczą. O, bez problemu. Dobra. I tutaj na górę dwie poprzeczki. Raz i dwa. I w poprzek panele pójdą. I tak to będzie zamocowane. To będzie, jak ja to skręcę jeszcze tutaj jeden z drugim, to będzie sztywna taka kratownica. Nie będzie za dużo podniesiona, bo będzie tutaj o 4 cm tylko wyżej, no ale będzie sztywna, bo jakbym to położył bezpośrednio na tym, to widzicie, to się tutaj na środku może trochę uginać. Tak, i tu też 9,5 i zaraz wam pokażę, jak ja to zamocuję.
Teraz wam pokażę, o co mi tutaj chodzi. Śruby z podkładkami wsunę sobie do tego profila, do tych dziurek moich. O, i trzy. Teraz od dołu sobie to skręcę tutaj. Mam to tak zamontowane, żeby mu się te okno dachowe otwierało. Ono się tutaj będzie normalnie otwierało. O, elegancko. Dobra, mogę to skręcać. Kurde, nie wiem. A nie, skręci mi się to. Śrubki z nierdzewki. Pamiętajcie, muszą być z nierdzewki, bo żeby nie rdzewiało to. No, bo tutaj te śruby to zaraz były brązowe. O, jak to się pięknie ściąga. O, tak, jeszcze ta z przodu. To się dowaliło fajnie. Jeszcze to sprawdzę. Trochę wiatr się zrobił mocny, ale panele nie są duże, także dam radę. Zobaczycie, jak to teraz będzie. O, jeden. I tak to będzie wyglądało, zobaczcie, w ten sposób. Ok, idę po następne panele. Środek mogę położyć, bo tutaj muszę gdzieś przelotkę zrobić. Mam tą taką standardową, o, coś takiego. Tak się to zamontuje na Sikaflexie. A tak to z dołu wygląda. Nie wiem, nawet nie jest takie wysokie, myślałem, że to będzie wyższe. A tak to będzie miał trzy razem koło siebie. Tu z tyłu ma jeszcze miejsce na następne. A to prądu może mieć, a prądu. Panele poskręcam <clears throat> do tego profilu tymi uchwytami oryginalnymi z paneli, takie jak powinny być, wiecie o co chodzi. O, tak to zamontuję. No a między te panele wchodzi takie coś. O, to się nazywają klemy. Tak mi pani powiedziała w sklepie. O, tak sobie to poukładam, to mi się już trzyma. Tego też tutaj złapię. Na równo jest, jest. I tutaj też do końca i będzie trzymać. Za chwilę kable się podłącza. Jakieś drzewa jeszcze wycinają i hałasują mi tak, że nic nie słyszę. Nie wiem, czy wy słyszycie, co ja mówię. A chyba tak, bo te mikrofony dosyć fajnie zbierają. A potem sobie to wszystko dokręcę, jak sobie już to ustawię na prosto. Spójrzcie, i tak to wygląda. No i mamy zwartą płytę paneli, to jest sztywne. Ach, one się nic nie uginają. Dobra, kabelki łączę, oczywiście szeregowo wszystkie i wpuszczam to na dół. I tutaj jest puste, puste. Potem włożę bezpieczniki do środka. Ok, to mam skręcone. Teraz to sobie zamontuję gdzieś tutaj u góry. Przykręcę go do boku tej ściany. Czy tutaj rękę włożyć i wyłączyć i włożyć, czy bezpieczniki wyciągnąć, tam dostęp będzie bez problemu do niego. Gdzie są moje zaciskarki? Najpierw podłączę tutaj masę. Jest 35 kwadrat teraz pójdzie. A tutaj większego poboru nie będzie. Kurde, jakoś mi się dzisiaj, nie wiem, ciężko pracuje. Tutaj deszcz, tu słońce. Jutro ma być już cieplej, to już będzie fajnie. Na jutro już mam inne plany, to wam pokażę później. Muszę porobić trochę przy moim samochodzie. Dobrze, to bym mógł podłączyć ten plus i Mógłbym uruchomić panele. Aplikację mam jeszcze chyba wgraną do tego LiTime'a, bo to jest ten LiTime, który miałem na testach. Dobra, mam tutaj ten akumulator, połączę się z nim. Jak widzicie, jestem po... O, telefon by mi spadł, fajnie, jeszcze raz. Połączony jestem. Włączę przetwornicę, zobaczę, czy będzie jakiś pobór prądu. O, jest. Jest 79% akumulatora. Wkładam bezpieczniki, bo zamontowałem tego tutaj, te odcięcie i uruchamiamy panele i zobaczymy. Ładuję tą dubeltówkę i poszło. Włączyło się, włączyło się. Mamy tutaj 2 ampery ładowanie, ale ja muszę się połączyć z tym Victronem, ustawić go. Połączyłem się, 35 W. Jest tam jeszcze jakieś słoneczko se świeci, ale to już ono już jest opadające. Zobaczymy jutro, ale muszę zrobić ustawienia przede wszystkim. Najpierw sobie akumulator zmienię, bo to jest ważne. Ok, ja sobie zdefiniowany przez użytkownika. O, nie tutaj. Wybierz ustawienie. O, o to mi chodziło. Life po 4. O, i mam wszystko poustawiane. Faza float, faza absorpcji i jeszcze aktualizujemy tego MPPTK. Będę sprawdzał jeszcze, czy mi działa ładowanie z monolita. Jeżeli z monolita też będzie działało, to jutro tylko przy pełnym słońcu zobaczymy, jak te panele działają i wszystko. 79%, a już jest 80%. Cały czas tymi 2 amperami się tutaj ładuję powoli, a teraz uruchomię. Powinno 40 amper od razu polecieć. O, jest. Widzicie? 39 amper do pełnego naładowania pół godziny. Nie, 50 minut, sorry. Także powiem wam, że ja używam tego monolita u siebie, tą 40, to nie jest żadna reklama, to nie jest sponsorowane. Założyłem go też w paru innych samochodach i wszyscy są z niego zadowoleni. Jest 40 amper, daje 40 amper. Ja uważam, ale to tylko jest moja opinia, że płacić dwa razy tyle za Oriona. Do Oriona nie musicie ciągnąć tego kabla z alternatora, tego D+, który wzbudza te ładowanie. No i tak to wygląda, nie? Co wam mogę powiedzieć? Sprawdzę jeszcze to na mierniku tutaj, jak to tu wygląda. No i zobaczymy tutaj. Proszę bardzo. 41. To nawet ten BMS tutaj pokazuje, że daje 40, a zobaczmy, ile pokazuje BMS na tym. No tutaj pokazuje 38, a w rzeczywistości daje 40, 41, teraz tu 39, czyli tutaj BMS trochę zaniża. Ja to wyłączę, nie będę go teraz ładował, ja sobie to jutro jeszcze sprawdzę przy pełnym słońcu. Jutro sobie to posprawdzam jeszcze pod obciążeniami. Widzimy się jutro Rano, czyli za chwilę. <laughs> Witam Was w kolejnym dniu. Mamy piękny dzień, piękne słońce i zaraz sobie sprawdzę, jak mi to ładuje. Włączam panele. Panele poszły w ruch i zaraz zobaczymy, jak tutaj pójdzie ładowanie. Jest godzina 9:31. No dawaj, o pięknie. Pół do dziesiątej rano, także spokojnie do tych trzech dyszek powinno dojść przy dobrych warunkach, a 30 amper naładować ten 100-amperowy akumulator to jest 3 godzinki naładowany, także oczywiście jak jest rozładowany do zera. Prądu ma aż nadto. Pompa wody mam włączone, wszystko mi działa, także projekt reaktywacja dziadka zakończony. Fotel wrzucę i do wydania, a my idziemy teraz do mojego. Dobra, muszę się pozbyć tego stolika tutaj mojego. Kręcić tą nogę. Teraz wam powiem, co ja będę robił. Tak. Tu mam takie zawiasy. Nie wiem, czy żeście widzieli. Wyjmowalne. O, one ciężko wychodzą, ale to dobrze, że ciężko wychodzą, bo nie lata mi tu nic, jak one tak ten, a ja tego tak często nie ściągam, także nic się nie dzieje. O. Teraz tak, chodzi mi o to, żeby to podnieść do góry, to wysunąć. I teraz tutaj bym musiał wyciąć drzwiczki, bo ta moja mała piła, ona mi pójdzie tak. Tutaj by poszła on gdzieś odtąd i doszłaby mi dotąd. Chociaż ja bym nie musiał nawet tych drzwiczek aż takich wielkich robić, bo to tylko było otwierane tak, żeby wrzucać, żeby była po prostu używalna ta szafka, no, czy tam na brudy, czy na inne rzeczy. No bo to jest w ogóle nieużywane, bo teraz ta noga jak tutaj jest, to tam mi przeszkadza, a ja wcześniej też tego nie używałem. Jakoś tak nie wiem. A jednak tu jak będzie to otwierane tak na szybko, to to będzie całkowicie inaczej. Chodzi mi o to, żeby to zrobić tym. Raz, że to mi natnie równo to, tak. A dwa, że to jest bardzo cienkie, czyli mogę, ja to chcę wykorzystać, wiecie o co chodzi, jako front. 15, ok, ja sobie to zaznaczę. Ok. A, no. To muszę delikatnie zrobić. Delikatnie muszę w nią wjechać. <laughs> Pięknie, prawie do samych rogów dojechałem, widzicie? Mini zagłębiarka, sprawdza się. A dotnę to od drugiej strony. A, pięknie. Zaznaczę sobie górę tutaj.
O, tu by działało fajnie. Pyk i pyk. Tutaj muszę przykleić ograniczniki, żeby te drzwiczki dalej nie wpadały, tylko żeby się zatrzymywały na tych ogranicznikach. I takie coś wystarczy. Jak ja to przykleję, to tu muszę przykleić. To jest do zamka te zgrubienie takie, żeby zamek się za to łapał. To sobie musi przeschnąć. Sobie to jeszcze sprawdzę, jak to się zamyka. Tak. O, i to się opiera na tych ogranicznikach. A ja sobie muszę jeszcze farbą to pomalować. To mogę zamknąć, zaraz to wszystko poodkurzam, tylko ten. O, i takie drzwiczki. Nie będę tego mocniej zamykał, niech to sobie przeschnie. Podoba mi się to. Teraz jeszcze ten blat założę. O, tak. Dokręcony, on jest sztywny. O, i pięknie. Dobra. Ja się biorę za sprzątanie, a z wami w tym odcinku się już żegnam. Fajnie, że oglądacie do końca, fajnie, że jesteście. Jak wam się podoba, to łapka w górę, subskrybujcie kanał. W przyszłym tygodniu co planuję? Tutaj trochę porobić przy kamperze jeszcze. Mam jeszcze jedną robótkę, ale nie związaną z kamperem, to już będzie w przyszłym tygodniu. Potem się będę pakował i wyruszam na wyjazd. Muszę sobie tak tydzień taki wyjazdu zrobić, ale to wszystko się dowiecie w przyszłym odcinku. Także zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć.